Witam Was bardzo, ale to bardzo serdecznie. Kochani, w dzisiejszym materiale polecimy sobie z tematyką Monad, tak? Czyli co my tutaj możemy zrobić? Testnet ruszył, możemy po prostu działać pod potencjalnego airdropa, robić aktywności, pewne zadania, które potencjalnie mogą nam dać coś w przyszłości. Czy nam to da coś w przyszłości? Czy będziemy się kwalifikować na airdropa i tak dalej? Jak zawsze czas pokaże. Nie ma pewności w airdropach, tym bardziej czasem są różne kwalifikacje, różne tematy, ale dlatego robimy, co jest dostępne, co jest możliwe, żeby jak będzie takowy airdrop, no to abyśmy się na niego załapali. Proste, logiczne. Zaczynamy. Także Monad dał wczoraj informację o tym, że testnet jest już dostępny. Dali też stronę, gdzie generalnie sobie zaczniemy. Ok? Jest to strona testnet.monad.xyz. Zaczynając, pamiętajcie, że musicie sobie zainstalować, jeżeli jeszcze nie macie, MetaMaska, czyli portfel kryptowalutowy MetaMask, tak? Oczywiście może to być też inny portfel. No ja jakby zawsze działałem <clears throat> z MetaMaska, na MetaMasku też mam testowe tokeny. Tak więc na samym początku, kochani, jesteśmy na stronie testnet.monad.xyz. Musimy przejść sobie do dodania sieci Monad. Tutaj po lewej stronie mamy na dole, na tej właśnie stronie Monad, Monad Testnet. <clears throat> Możemy go dodać jakby ręcznie, ale możemy też go tutaj klikając, możemy dać Add Testnet to MetaMask. Jak to klikniecie, przenosi Was do Waszego MetaMaska i dodajecie sobie po prostu sieć Monad na Waszego MetaMaska. Ja już mam tą sieć na MetaMasku, tak więc ja tutaj nic już nie muszę oczywiście dodawać. Po prawej stronie zaś mamy opcję do zyskania testowych tokenów MON. Ok? Tutaj musicie wkleić swój adres. Jak wkleicie tutaj swój adres, klikacie Get Testnet MON. <clears throat> Tutaj ta transakcja, ja wcześniej próbowałem zyskać te testowe tokeny, niestety cały czas jest jakiś błąd. Jest też opcja, aby podłączyć Discorda. Jeżeli jesteście na Discordzie Monad, macie tam jakąś rangę Fully Access Role Qualify, ok? Jeżeli macie taką rangę, to możecie otrzymać tych tokenów więcej. Na pewno warto próbować otrzymać po prostu te tokeny. Drugą stroną, jeżeli chodzi o faucet MON, token MON, Monad, jest to strona A priori, ok? Może tych stron się pokazywać więcej. Ja tutaj mam takie sprawdzone mniej więcej strony, tak więc tutaj sobie skorzystam jeszcze z tego. Oczywiście, jeżeli jest jakiś błąd i tak dalej, trzeba próbować. Niestety, ale sieć, tym bardziej teraz, jak się to dopiero wszystko zaczęło, może być przeciążona, I te testnety mogą być niesamowicie oblegane. Być może też być tak czasem, że Wy już w tym momencie macie jakieś tokeny Monad na swoim portfelu za jakieś tam wcześniejsze działania na ekosystemach i tak dalej. Ja już zaczynając dostałem 5 tokenów MON, ok? Na swój główny portfel. Na innych portfelach też mam jakieś tam już tokeny po jednej, po dwie sztuki. Tak więc być może być tak, że też macie tokeny. Tak więc tutaj daję Wam link do pierwszego fauceta, strona oficjalna, drugi faucet, Stake APR AO Faucet. Tutaj też się, jak widzicie, wczytuję dość długo, tak więc jakby no temat, mówię, może być ciężki, szczególnie na początku, jeżeli jeszcze nie macie tokenu. Ale na pewno warto próbować. Ja mam teraz 4,5 sztuki MON. Jest jakiś kolejny faucet, tak więc spróbujemy sobie tutaj po prostu zyskać 0,025 MONA. Aha, you need MON ID to claim faucet, czyli Morkie ID muszę mieć jakieś, żeby tutaj w ogóle odebrać ten faucet. Żeby na Morkim odblokować sobie możliwość faucetu, jeżeli chodzi o Monad, trzeba tutaj sobie wymintować NFT-ka za około 2 dolary. Tak więc to też nie jest dla każdego, prawda? Nie każdy będzie chciał gdzieś tam wydać tak 2,70 dolara, żeby sobie zrobić tutaj faucet. Jeżeli ktoś chce, może sobie to po prostu kupić, może sobie to wymintować. Ja na razie tego nie będę robił, ja mam tokeny testowe. Tak więc ja po prostu nie muszę w tym momencie tutaj nic mintować, może jeszcze później tego Morkiego ID też wymintuję. Tak więc daję Wam trzy możliwości faucetów. W czasie one się pewnie będą, jakby będzie więcej tych możliwości prawdopodobnie. Tak więc ja też to będę udostępniał na naszej grupie na Towns, a może też gdzieś tam w kolejnym materiale, prawda? No dobra, ale co tutaj możemy dalej robić? W tym momencie jest kilka rzeczy, które tak naprawdę możemy zrobić na Monad. Może nie wiem o wszystkim i tak dalej, tak więc zawsze możecie w komentarzu napisać, co tam jeszcze robiliście, robicie, a dla nowych po prostu też gdzieś tam jakieś informacje dojdą. I wszystko na bieżąco będę aktualizował oczywiście na naszej grupie, na Townsie, jak i od czasu do czasu też na grupie na Telegramie, czy w innych materiałach na YouTube. Ok? Ale aby być na bieżąco, no to warto być po prostu na grupie. To jest logiczne. Kochani, jestem podłączony tutaj portfelem na testnetmonad.xyz. Tutaj nawet oni sami jakby pokazują, że można zrobić swój pierwszy trade. Tutaj są jakieś stworki, jakieś takie tokeny, które można jakby kupić. Ja jestem tu podłączony portfelem, ale nie jestem pewny, czy ja mogę już tutaj coś kupować. O, widzicie, pokazuje mi, że mój balans account jest niewystarczający, ponieważ mam tu jakiś błąd.
Raz mi znika stan tutaj konta na tym testnecie, raz mi się ten stan konta pokazuje. Tak więc jak mi się on pokazuje, to wtedy, no nie, też nie mogę, widzicie. Ale załóżmy, jak sobie przejdziemy do Uniswapa, może tutaj nam się uda tą transakcję zrobić. Jeżeli chcecie coś sobie zrobić na Uniswapie, musicie oczywiście również, ja sobie tutaj akurat nie bezpośrednio podłączyłem ten portfel, musicie się podłączyć waszym MetaMaskiem, no to jest logiczne. I tutaj, kochani, moi drodzy, musicie zmienić sobie, czekajcie, w ustawieniach testnet mode, ok? Testnet mode, tak? No oczywiście z tego względu, że po prostu, no tutaj jesteśmy na testnecie, tak? Ja już tu jakieś 3 NFT-ki nawet wymintowałem. Monad, testnet, ETH, aha, dobra, to jest co innego. I teraz tak, spróbujmy sobie kupić troszkę tego tokena DAC, tak? Mamy tutaj go od razu jakby wpisanego. Czekamy na jakieś potwierdzenie transakcji, żeby jakiś tam pierwszy ruch po prostu wykonać. Tego pierwszego tokena nie udało mi się kupić. Spróbuję tutaj kupić tego drugiego tokena, który tam jest. Zobaczymy, czy w ogóle jakby pokaże mi. No nawet mi nie pokazuje. Czekajcie, wpisałem tutaj jedynkę, może mi zamieni na cenę. Nawet mi nie pokazuje jakby możliwości zrobienia trade'u w tym momencie, tak więc jakby może to być po prostu póki co niedostępne. Spróbujemy sobie zamienić na przykład na USDT. Ok, zobaczymy, czy trade na USDT przejdzie, czy nie przejdzie również. To też jest ciekawe. Może być tak, że na razie będzie to po prostu utrudnione. Dobra, udało się dodać 0,2 MON do naszego Kuru Wallet. Czekam, aż mi się to zaktualizuje. Dobra, mam 0,2. Tutaj po prawej stronie sobie możecie sprawdzić. Tu jest wasz portfel, depozyt. Możecie dodać sobie więcej, możecie wypłacić na swój portfel MetaMask i tak dalej. Tak więc jak tutaj mamy już jakieś testowe środki, mamy zakładkę Market, Orders, Portfolio, Launch, ok? Czyli możemy stworzyć sobie tutaj swój token, ok? Na przykład FTO, Fortuno, FTO, załóżmy sticker FTO, picture, zdjęcie i możemy sobie stworzyć tutaj, aha, dobra, żeby stworzyć token, to potrzebuję minimum 0,75 Mona. Ok, płacić więcej. Tutaj jest takie jajko, patrzcie, tu jest takie jajko. Można sobie wybrać swoje jajeczko. Ja sobie wezmę zielone. Jakiegoś tu stworka sobie wziąłem, nie wiem, o co to chodzi. W zakładce Markets wybiorę sobie tutaj jakiegokolwiek coina i sobie po prostu, czekajcie, i sobie po prostu mogę go na przykład za 25 mojej kwoty, 25% mojej kwoty kupić, tak? Po markecie, nie? Czyli robimy jakąś transakcję po prostu na sieci, ok? W ichniejszej tutaj w ichniejszym temacie, tak? No. Sobie coś tutaj możemy jakąś tam transakcję zrobić, coś tam sobie możemy tutaj jakieś po prostu ruchy u nich po prostu porobić. Oczywiście testowe tokeny, jeżeli coś kupicie na markecie, później to możecie sprzedać i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście mamy również NFT Marketplace Magic Eden, ok. Tutaj bezpośrednio ja sobie wybrałem z aplikacji na ich stronie głównej testnetmonad.xyz Magic Eden. Jak sobie wejdziecie tutaj na Magic Eden, tutaj sobie tak, podłączamy sobie Connect Wallet, podłączamy sobie nasz portfel MetaMask, czy to Phantom Wallet, ja nie wiem, na jakim portfelu będzie się działać dokładnie. Ja to mam na MetaMasku, ok. I tutaj teraz tak, tutaj mam Monad Testnet, tutaj macie sieci, tutaj jest taka druga jakby rubryka, tak, pod tą z Discovery, Mint i tak dalej, macie drugą rubrykę, jest tutaj Monad Testnet. No i tutaj sobie możemy, aha, tu są launchpady, ok. Emi on Monad, Scumpets, to jest launchpad, you can mint, aha, tutaj będą whitelist 288, one per wallet, price to MON za 12 godzin, czyli tego sobie nie odbierzemy w tym momencie. Dobra, tutaj jest jakiś kolejny launchpad, który będzie free za... A, możemy go odebrać, tak? Możemy go odebrać. Jedną sztukę można odebrać. 6 dni mamy na to. Tak więc jak ktoś to ogląda, no to sobie pewnie na bieżąco to odbierze. Takiego oto jakiegoś tam NFT-ka. O, patrzcie. No oczywiście jest problem, że nie pokazuje mi środków na koncie. One tam są, ale jakby nie są teraz widoczne. No i oczywiście MetaMask się zatrzymał. Muszę poczekać, aż ta transakcja będzie widoczna, aż moje środki będą widoczne na koncie. Nie wiem, czy wy też tak macie, dajcie znać. No to jest dla mnie śmieszne, że to tak wygląda. No ale wiecie, testnet i tak dalej, to tak może wyglądać. Czekajcie, no tutaj śmieszne jest to, że tutaj na stronie jestem podłączony i pokazuje mi, że mam 34,3 Monad, tokena MON testowego, no ale na MetaMasku, na portfelu mi tego nie pokazuje, nie? No i dlatego na przykład nie mogę teraz odebrać tego NFT-ka, co może być denerwujące, ale tutaj, tak jak mówię, jest testnet, to trzeba się liczyć z tym, że to tak będzie po prostu wyglądać. Chociaż dajcie mi znać, czy u Was jest podobnie. Dobra, po wielu próbach udało mi się odebrać tego NFT-ka, tak więc zachęcam tutaj sobie do odbioru kolejnego NFT-czka. Wiecie co, tutaj sobie możecie oczywiście wrócić na jakby inne kolekcje, Monad Testnet, tutaj macie jakieś takie ogólne kolekcje stworzone przez jakieś inne projekty, prawda? To są takie jakieś tam oficjalne, które warto gdzieś tam mieć.
Tu są jakieś inne, które po prostu sobie też są, może stworzone przez innych ludzi i tak dalej, i tak dalej. Tak więc sobie coś tam można zawsze wymintować. Ja sobie na razie odebrałem tą jedną rzecz. Mamy kolejny projekt o nazwie nad.fun, testnet nad.fun. Jest to projekt, gdzie generalnie możemy stworzyć swojego memcoina, ok? Po sieci Monad Testnet. Jak to zrobić? No co? Tutaj sobie możecie stworzyć swojego memcoina. No ja nie będę tutaj wszystkiego robił z oczekiwaniem na to, bo to po prostu zajmie dużo czasu. Ja Wam pokazuję po prostu, co możecie zrobić, co się uda zrobić od razu, no to super, co nie, no to po prostu trzeba czekać. Co my tu jeszcze mamy? Generalnie aplikacji na pewno będzie sporo dochodzić. Często jest tak, że na Twitterze też się pojawiają czasem fajne rzeczy. Na przykład, czekajcie, już Wam pokazuję. Są często limitowane NFT-ki z danych projektów. Na przykład jest tutaj monadverse.land. Możecie sobie wymintować tutaj, kochani, NFT-ka, który jest limitowany. Była też inna kolekcja, ale tam już wszystko poszło. Tam było tylko 10 tysięcy NFT-ków. Tutaj mamy 300 tysięcy NFT-ków. Wymintowanych jest 26 tysięcy. Ja już wymintowałem swojego NFT-ka. Wam daję link pod spodem. Możecie wymintować również swojego NFT-ka z monadverse.land. Kolejny temat to jest rejestracja swojej domeny. app.nad.domains. Tutaj podłączacie swój portfel, wpisujecie nazwę domeny, jaką chcecie mieć i po prostu taką domenę sobie tworzycie. Ok? Tak więc kolejny projekt. Kolejny testnetowy NFT z projektu Lil Chalk Stars. Też sobie można wymintować. Ja już chyba bodajże sobie nawet jednego wymintowałem wcześniej. Widzę, że mogę sobie wymintować kolejnego, ale oczywiście tutaj jest problem, żeby ukazały się moje środki na moim MetaMasku, tak więc po prostu w tym momencie sobie to odpuszczę. Ani nawet na oficjalnym Twitterze, jeżeli chodzi o Monad, napisali tutaj pod postem. Ten post jest no generalnie z dzisiaj, dodany 34 minuty temu. I tutaj jest, aby wkleić swój adres, jeżeli nadal potrzebujesz tokenów testnetowych, jeżeli jeszcze nie udało Ci się ich zyskać. Tak więc tutaj nawet sobie można wkleić swój adres portfela, czy to na MetaMasku, czy z MetaMaska, czy na przykład z Pontem Wallet, adres bezpośrednio na Monad i po prostu poczekać na testowe tokeny bezpośrednio od nich. Prawda? Generalnie tutaj na tej stronie, gdzie jest też Faucet tokena Monad, gdzie trzeba czekać 12 godzin, ale to idzie też bardzo mozolnie, ale warto próbować, jeżeli go nie macie albo chcecie mieć więcej. Tutaj też możemy stakeować swoje tokeny, tak dla przypomnienia, więc załóżmy, damy sobie tutaj 0,2 Monad do stake'u. Mam nadzieję, że mi to przejdzie bez problemu. Jeżeli nie, to jest taka informacja. No ja to sobie zrobię w czasie mimo wszystko, nawet jak mi to teraz nie przejdzie, to ja sobie to w czasie zrobię, tylko chcę Wam po prostu pokazać. Jak widzicie, no nie mogę tego zrobić, bo mi nie pokazuje tych. Nie pokazuje mi po prostu tokenów, nie, na portfelu. No. Także tak to wygląda. Ale to możecie sobie też tutaj po prostu wykonać. Musimy dać temu troszkę więcej czasu, ale warto działać na bieżąco, a przede wszystkim warto być na bieżąco, z tego względu, że czasem są jakieś kolekcje, NFT-ki od nich, czy tam od projektów pod ich jakby po prostu pod nimi, tak? I warto to mieć, bo często takie projekty, testnety lubią później fajnie oddać. Oczywiście nie zawsze. To nie jest wszystko powiedziane, że to, co tutaj teraz będziecie robić, to da wam po prostu nie wiadomo co później, nie? No ja robię to, bo ja wiem, że airdropy oddają czasem i tak dalej, ale czasem są też rozczarowania. Czy to no na telegramowych tematach to już w ogóle było wiele rozczarowań. Zresztą ja tam nigdy nie miałem wielkich oczekiwań co do telegramowych tematów. Jedynie do jakiego projektu miałem oczekiwania większe, to jest NotPixel. To był NotPixel, a inne projekty nie mam wielkich oczekiwań. Na Bombi jedynie no mam nadzieję, że chociaż wkład i trochę na plus się zwróci, to będzie ok. Nie będę płakał. Jak będzie więcej, to będę mile zaskoczony. Dobra, Monad, kochani, zapraszam serdecznie, wbijajcie na grupę na Towns. Pamiętajcie, tutaj musicie mieć sieć na sieci Base środki, żeby dołączyć do naszej grupy na Towns. Jest tutaj 15 osób, gdzie na grupie na Telegramie jest 800, tak więc kto chce się zaangażować, kto chce coś robić, tutaj też działamy pod airdropa potencjalnego, no to warto tutaj po prostu dołączyć. Na Telegramie też po prostu co jakiś czas będę dawał konkretne info. Monad, odcinek pierwszy rozpoczęty, rozpoczęcie. Odcinek drugi pojawi się na pewno niebawem. Jak się to wszystko ustabilizuje, na spokojnie będzie też więcej rzeczy dodatkowych, no to ten. Warto być na grupie, żeby mieć po prostu więcej informacji. Kochani, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Ja Was pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia, do następnego materiału. Hej!